Hej, cześć, witajcie, z tej strony Puchatek, to Valheim na modach. Mam pobrane pięćdziesiąt trzy mody, e, z czego te mody to jest e, na zasadzie nowe dungeony, nowi przeciwnicy, delikatny system M M O R P G, do, czyli mam ulepszenia, ulepszenie postaci i Infinity Stack, coś takiego, jakieś inne pierdoły. Więc zobaczymy, jak to będzie. Ja już stworzę postać, a wam, jeśli się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę i suba, żeby nic was nie ominęło. A my sobie weźmiemy królewskie warkocze, oczywiście, że tak. Jeszcze brudka do tego, a niech będzie taka cudowna. Odcień włosów, taki, taki tutaj yy, czarny. Weźmy taki czarny i nazwiemy się standardowo Puchatek. Let's go. Zobaczymy, jak to, jak te mody będą ze sobą działać, bo wczoraj próbowałem yy, też nagrać to, ale się okazało, że jest za dużo modów i jednak Valheim nie wytrzymuje trzystu modów. <laughs> Valheim na modach. Tak, specjalnie jest źle napisane, bo tutaj jest już taki świat, żeby nie było. E, czy ja chcę coś, modyfikatory świata? Na łatwym sobie chyba zagramy. Zobaczymy, co to w ogóle jest. Dobra, zakończ, rozpocznij. Lecimy. Widzimy się, jak się wczyta. Dobra, wczytało się. Dawno temu Wszechojciec Odyn zjednoczył światy, obalił swych wrogów i zrzucił do dziesiątego świata, a następnie rozłupał konary, które łączyły więzienie z drzewem świata i zostawił, aby dryfowało samotnie jako miejsce wygnania. Przez wielki, e, przez wieki ten świat spał niespokojnie, lecz jednak przetrwał. Gdy epoki lodowcowe minęły, królestwa, o, już się wczytuje wszystko, <laughs> królestwa powstawały z, i, i znikały z pola widzenia bogów. Gdy Odyn usłyszał, że jego wrogowie znów rosną w siłę, spojrzał na Midgard i wysłał swe walkirie, by szukały na polach bitew najmężniejszych wojowników. Ci, którzy umarli dla świata, narodziliby się ponownie. W Valheim. Okej. Jak widzicie, już mamy na dole pasek yy, z... O, lecimy. Ja nie jestem pewny, czy ten ptaszek taki był, czy nie. Głośność gry powinna być spoko. Ale co spojrzę. czterdzieści dwadzieścia, o kurde. Dobra, ale nie jest źle zaraz z F P S-ami. Teraz można sobie normalnie grać, nie? Chociaż jest taki, taki plus. Jak widzicie, mamy moda, który właśnie daje nam takie M M O R P G vibe. Że mamy poziom, ży-, życie i chyba staminę. Sorry za kawkę. Dobra, i gdzie my teraz wylądujemy, to jest pytanie. Ale tu dużo drzew jest i jeszcze musi padać oczywiście, nie? No, inaczej być nie mogło.
Za każdym razem jak testowałem, czy to działa, to cały czas padało. To jest po prostu niemożliwe. Tak patrzę, czy się to nagrywa, wszystko nagrywa. Dobra. Jesteśmy. Let's go. <clears throat> I tak to wygląda. W prawym górnym mamy Energy, Vitality i oczywiście standardowo, czyli Hungry i mokry, i że jest tam mokro. Pod M-ką mamy mapę i mamy tu od razu ziuta, który sprzedaje ciuchy chyba, tak mi się wydaje. Mapa chyba nie jest zmodowana zbytnio. Jak otworzę taba, mm, to mamy tak. Nie wiem, co to robi. Nic do uzupełnienia, nic do przeniesienia. Mamy ulepszenie postaci. O właśnie, cechy, czyli siła, zręczność, inteligencja, odporność, wigor i specjalizacja. Mamy dziesięć punktów. I co teraz nam tu daje co? Mm. Specjalny... Jest to napisane. Aha, jest to napisane, dobra, dobra, dobra. Tak czy nie? Tak najechałem na to, ale... Tak zbytnio nie widzę. No dobra. Na pewno możemy sobie dać w siłę. Nie wiem, co mi to... Czy coś się tu zmieniło, czy nie? Nie widzę. O, jest. Siła wzmoc... Zwiększenie obrażeń fizycznych, zwiększenie udźwigu, zwiększa zużycie wytrzymałości podczas blokowania, zwiększa o... Czy coś tam nie chce zaatakować? Cry... y, krytyka, dobra. Tu prędkość ataku. Yy, wytrzy... zużycie wytrzymałości. Inteligencja A, zwiększenie obrażeń od żywiołów, to jest jedynie. No właśnie, bo tu jest jakiś jeszcze... A, i zwiększenie bazowej ilości Eityru, Eitru. O, to wiadomo, czyli magia. Odporność, zwiększa ilość staminy, zwiększenie, no okej. Wigor chyba po, tak, życie. O, to, to ciekawy modzik w sumie trzeba przyznać. I specjalizacja, zwiększenie szansy na zadanie obrażeń krytycznych. Okej, no to tu na pewno sobie damy po jednym. E, to mi się podoba. Mamy jeszcze ile? pięć punktów. Siła, zręczność, wigor. Mi się wydaje, że będzie najbardziej. I jeszcze tutaj tak po zręczność. Dobra. Yy, akceptuj, tak to zostawimy i no wzrasta wszystko, wzrasta tak jak powinno. Tutaj nic w ekwipunku nie mam, nie mam. Hugin, co chcesz? Witaj w, dziewią-, w dziesiątym świecie, wojowniku. Nazywam się Hugin, wysłano mnie za tobą, bym podczas twoich wypraw służył ci radą. Otaczają cię megality, to kamienne, kamienie ofiarne, reprezentują wygnanych, których musisz zabić, aby dostać się do Walhali. No tak, musimy tych bossów wszystkich tu pozabijać, tak jak jest. E, tu mamy już pokazane, gdzie jest Eiktyr, pierwszy bossik. Na pewno bym sobie chciał zajrzeć, co ty chcesz? Ten kamień nazywa się Vegvisir. Te magiczne kamienie zostały rozrzucone po krainach przez Odyna jako drogowskaz wskazujące rytualne tereny wygnanych. Przy bliższym, przy bliższym spojrzeniu ujawni on miejsce wezwania Eiktyra, twoje pierwsze ofiary. To potężna bestia, więc uzbrój się odpowiednio, by go pokonać. Właśnie. E, tam jest dzik. Jakieś tutaj są mody chyba do...
Broni, nie broni nawet. Weźmy sobie już powoli tutaj zbieraj. A zwiększył nam się udźwig? Zwiększył, trzysta sześć. Więc powoli rośnie w siłę. Dobra, trzeba pierwsze patyki zdobyć. To ja pamiętam, jak się w to grało teraz. Bo mam w tym sto godzin, ale tylko w podstawce. A tutaj jest trochę rzeczy zmienionych. O, już są pierwsze receptury, więc to mi się podoba. Nie wiem, czy nie to dałem czasami jakichś nowszych, ale to zobaczymy podczas grania. I tak. Na razie zapowiada się ciekawie. Nic zbytnio tutaj nie blokuje, więc to mi się podoba. No, ubij to. Nie mam energii. Dawaj. Dobra. Eee, jak to teraz, jak się tu kraftowało? Mogę skraftować kamień. Potrzebuję... Kamienny topór i młot to będzie podstawa. Mm, na pewno. Mogę zniszczyć to w ogóle. Co ty chcesz? Umiejętność bieg. Przy umiejętnościach chyba nic takiego nie ma nowego. Nie. A tu jeszcze jest... A, tu jest lista przyjaciół jedynie. Yy, nie wiem, jak się tylko zdobywa poziom. Czy to trzeba ubijać wrogów, czy co? Ekwipunek, tak, dobra. Czyli on po prostu gada o ekwipunku teraz, a ja bym chciał jakiś kamień tutaj zdobyć ciekawy, jakieś kamienie, żeby tu powoli coś zaczynać robić. Tam, tu są w ogóle jakieś kryształy z tego co wy... Kurde, krzemień zdobyłem. Dobra, no jakby krzemień też się przyda. Co to są za kryształy? Bo tego nie było. To chyba jest z moda, z tego co mi się kojarzy. Rubin. Spinel. Ciekawie. Co ty chcesz mi tu jeszcze powiedzieć? Smakowity kąsek, tak, żywność, żywność. A właśnie, gdzie ja mam żywność? Tak. Jak ja mogę... Nie to! Mam segregację w ogóle. A tutaj jest. Mam segregację, więc to mi się podoba. Alt Q, żeby zjeść? O mój Boże, kto wymyślał te... Yy, te, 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 te... kontrolki do tego. Cyk, dobra, kamień, kamień, ile mam kamienia? Dwa kamienia dopiero, o mój Boże. To chyba trochę zajmie, mi się wydaje. O, pójdźmy też w stronę od razu tego pana. Kupca tam, zobaczymy, co będzie miał, czy będzie miał coś ciekawego może. Może nie, może tak. <clears throat> Nie rozumiem trochę Vitality i Energy w prawym górnym rogu, co mi dają. W Energy to co tak nie wiem, tutaj do czego niby energię bym miał. A witalność no to pewnie życie. Chociaż mam już trzydzieści cztery H P, o dziwo. Nie wiem jak, ale jest dobrze. Ej, tu w ogóle kamieni nie widzę. O, tu są dwa. Dobra. Jesteśmy w domu. Biorę to. Biorę to. Przynoszę wieści. Ten znowu przynosi wieści.
A, to jest z moda teraz chyba. Eee, dobra. Coś tam o energii gadał z tego, co widziałem. Biorę tu kolejną malinę i ja chcę już skraftować. Weźmy sobie młot, stwórzmy. Dobra. Ognisko, stos. Jak się teraz tutaj prawym? Dobra. Vines, coś... Na pewno będą nowe właśnie, nowe o, rzeczy do zbudowania. Jakaś alchemia tutaj. I Gem Cutter Stable, Zoe's Alchemy Table. No to może to będzie ciekawe. I to tyle, co na razie możemy zrobić. Okidoki. Idziemy do tego kupca powoli. Zobaczymy, czy coś tam u niego znajdziemy ciekawego. Czy jednak nie. Tutaj patyczek sobie wezmę, drewno się przyda. Pozdrowienia, co ty chcesz? Wytworzono młot. Tak, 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 wiem. Ja jeszcze przypomniałem, jak się tu kraftuje rzeczy. Spokojnie, kruczek, spokojnie. Znowu ten kryształ tam jest cholerny i ja cię. <clears throat> Plan na teraz to jest... O, tu są te. Chodź tu, jeleń. O, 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 ty, czy, czy grzybki, grzybki. E, co mi dało expa? Podnoszenie grzyba? Dziwne. Na pewno wiem, że było, jakaś aktualizacja do Valheima była niedawno. I zostały dodane nowi przeciwnicy, nowy boss, jakiś niedźwiedź. Coś takiego do znalezienia. Na pewno bym chciał w końcu do Ash of Lands tam dojść, bo tam jeszcze nie byłem. A jestem ciekaw, jakby to wyglądało. I jest tu ten kupiec? Jest, tu coś się... Fitness, ulepszoną umiejętność. Jest i on! Proszę bardzo, od razu muzyczka się zmieniła, zapomniałem wyciszyć telefonu. Eee, cyk, cyk. Dobra, już lepiej. Kamień, a to nie, runa, sorry. Eee, cześć kolego, co ty tu masz ciekawego? O, i są mi też ziuty, Halon, pogłasz, Halon kocha cię, Blabar. Blabar bardzo cię lubi, kocha cię, zajebiście. Cześć mordzia. Hildir? Stół z mapami Hildir? Co to jest? Dano lokalizację grobo, zapieczętowana wieża grobo... Wow, uuu! Dymiący grobowiec tu jakiś, zapieczętowana wieża, wyjąca jaskinia i ja pierdziu, ciekawe. A ty co masz tutaj? Prosta tunika, zimny ogień, podstawa paleniska, zestaw goli brody. Okej, czyli standard, jeśli chodzi o to. Coś tutaj jeszcze masz ciekawego? Mogę coś tutaj obczaić? Czy tak już niezbyt? Chyba nie. No dobra, no fajny ziutek, ile troszkę.
Aha, bo muszę odpo- odpocząć. Dobra, rozumiem. To w ogóle jakieś, jakaś budowla, na górze skrzynka? Jest skrzynka. Co tu mamy? Pochodnia i trzynaście... Jest, shiftem. Nie. Co? Jak się to brało? Z kontrolem? Z kontrolem. E, drugą pochodnię i co mogę tą pochodnię... A, zniszczyć ją po prostu. Jak to działa to zniszczenie? Zniszcz. A! Fajne, fajne. Podoba mi się. Mogę zrobić kamienny topór. Let's go. Robimy. I pora znaleźć jakieś fajne miejsce na domek. I mi się wydaje, że możemy sobie poszukać tego portu może jakiegoś, znaczy portu przy plaży, przy plaży, żeby mieć coś, żeby później sobie zbudować fajny port i sobie łódką po prostu pływać wszędzie. To by było fajne, mi się wydaje. Więc wróćmy może delikatnie tam, do tego miejsca. A tutaj co się działo? Ognisko jakieś. Z tego co widzę. Kamienie. O, fajnie, fajnie. Ile ja mogę mieć staka tego? A, nielimitowaną ilość. Nie mam tutaj. Dobra, to tak działa Infinity Stack. To jest fajne akurat. Mogę mieć nielimitowaną ilość yy, wszystkiego. O, ener- energia mi spada. Jaką odnowić? To jest pytanie. Mogę jedynie sobie zjeść. Plus siedem życia, dwanaście, dwadzieścia kondycji. Nie wiem, czy to coś pomoże, ale zobaczymy. Eee, dajcie mi dojść gdzieś do jakiegoś... Do jakiejś... Znowu ten, ten. To jest jedynie do drewna, nie? Tak, to się topór. Więc co ja się spodziewałem. Boże, gdzie tu jest w końcu ten... Jakaś plaża? Dobra, widzimy się, jak znajdę coś ciekawego do zamieszkania, nie? Więc yy, widzimy się za chwilę. Okej, w drodze w poszukiwaniu do jakiegoś fajnego miejsca trafiłem na jakiś ten domek. Co my tu mamy w takim razie? Zobaczmy sobie, może coś ciekawego się tu przyda. Już nawet spotkałem tego kruka, yy, który mi pogadał co i jak, jak odzyskać tą energię cholerną. Więc będzie ciekawie. Zniszczony domek. Co my tu znajdziemy ciekawego? Jakaś skrzynka jest? Skrzynka. Nie ma os, więc bardzo dobrze. W pobliżu jeszcze żadnych stworów nie ma, ani nic takiego. Co my tu mamy? Krzemień, to się przyda. Mm, bursztyn i pióra. Fajnie. Fajnie, fajnie. Idziemy dalej. Już czuję, że jesteśmy blisko. Jeszcze w tą stronę delikatnie i będziemy na miejscu. Tu jeszcze coś jest? To jest... Tak, jest. Jeszcze jeden taki ten. Domek zniszczony, opuszczony. Let's go. Zobaczmy, co tu się dzieje. O! I mamy od razu wodę, to mi się podoba. Nawet przytulne miejsce, trzeba przyznać. Nie jest złe. Co tu będzie?
O, tu jest ul. No to kurde, bym się nadział. Mewa. Ehm, dobra, zobaczmy tutaj dalej, co tutaj znajdziemy ciekawego jeszcze. Dzik. O mój Boże, dzik. Czyżby była pierwsza bitka? Co to się tam świeci? Ała! Ty, ty trochę bijesz, ziutek. Dobra. No, zbieraj. Skóra, skrawki, dobrze jest. I jeb. Dobra, kolejny dzik leży. Proszę rzeczy. Coś mogę skraftować więcej? Nie, warsztat bym potrzebował. Ulepszono fit. Co to jest? To jest obsydian? Onyx. O mój Boże, a to? Jeleń, ale ta kula taka... Ty, on jest jakiś magiczny. O, o co chodzi? Chodź tu. Jelonek. Albo dobra, nie chcę iść. Czy tam jest troll? Nie, to jest duży kryształ po prostu. X D. Co tu się dzieje tej? Oho, i noc nadchodzi. Dobra. To tak. Mm, zobaczmy, co tutaj jest grane jeszcze. I sobie... No, tu nie wygląda aż tak źle. Jakieś tu minerały mamy. Minerały mamy. Więc ciekawie. Jep, rozbijmy sobie jakiś szybki obóz. Dobra, drewno się przyda. No, dawaj. Rąbaj, rąbaj. A energii brak. No tak, no tak, ma to sens. Tu jest emerald. Yy, chcę sobie postawić na pewno ognisko. Już jedno, cyk, pięknie. I bym chciał postawić warsztat. Ale warsztat damy tutaj na razie. Niech sobie będzie. I, i potrzebuję jeszcze ściąć trochę, trochę, trochę drewna, żeby oczyścić tu teren, bo jest za dużo. Co to jest za powietrzna strzała? Ty, przepraszam bardzo. X D? Powietrzna strzała i... No właśnie, bo tu będę bił to. Czekaj. <gasps> Co? Ja mam perfidnie... Nie to. Pod C się siadało? Nie. Z. Nie. Jak się siada? E, co ty chcesz, Hugin? Zbudowano stół warsztatowy. No tak. Mogę teraz se... Oj, nie to. Mogę teraz sobie... E, jak się naprawiało? Kopii przełączenie. A, tu, napraw. Dobra. A, no tak, dach warsztatu. Kto by się spodziewał, nie?
Zmora po prostu w Valheimie, żeby przy każdym mm, warsztacie był dach. No, zbij mi to drzewo. Zbudujemy dach, zobaczymy, co ja mogę tutaj skraftować ciekawego. No w końcu, Boże, ile to ma H P. Eee, żywi, ile mam desek? Sześć? Jakim cudem sześć? Dobra, coś chyba z tego wybuduję, nie? Wow, ile tego tutaj jest. Eee, weźmy sobie tak, standardzik, myślę. Czyli jakoś tu postawimy. Tu. Tu. Nie mam drewna. Ale będzie idealnie. To mi się podoba. Dobra, zbieramy drewno w takim razie. Energia mi się nie chce w ogóle odnowić z tego, co widzę. B, C, O, X się ten siadało. I co energia mi... Odpoczywanie, komfort jeden. I energia się odnawia. Powoli, ale się odnawia. Aha. No proszę. Boże, i cały czas jeszcze będzie mi się pokazywało to? Jeśli chodzi o... Eee, ale energii mi brakuje. O mój Boże, jak to powoli się odnawia. Dobra, posiedzę to trochę, odnowię tę energię, zbuduję ten dach i będzie git. Em, e, mam, mamy problem, bo coś mnie tu za... Co to jest? Co to jest? Ile wybijecie? Powaliło? Pierwsi wrogowie jacyś się tu pojawili. Chodź. Ty masz trzynasty poziom, przecież ja ci nic nie zrobię. Bogowie są łaskawi, fajnie. Ale tej co ja mam zrobić? Cheat death jakiś mam. X, D. Przecież ja ich nie pokonam, skąd oni się tu nagle wzięli? Ała! Badziewiu! Idź ode mnie tej. Jak mnie gonią! Czemu oni mają taki poziom, ja się pytam. Dlaczego? A co tam się dzieje? Weźcie mnie, zgubcie jakoś, coś ten tego. Czy ja wam w niczym nie zawiniłem? Trzynasty poziom, iluj. Ała! Ej, no nie, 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 proszę mnie zostawić. Tam jest ten jeleń cholerny. Dobra, łe, szkielet. O kuźwa mać, o kurde. Co ja się wplątałem w tym momencie? <gasps> Szkielet poszedł tamtymi się zająć. O mój, jak dobrze, jak dobrze. Biegnę przed siebie cały czas i tyle. Może ten szkielet mnie zgubi w końcu.
Okej, jesteśmy bezpieczni. Tak mi się wydaje przynajmniej, albo i nie. Eee, dokończ mi ten cholerny dach. Co ja się wplątałem? Eee, użyj. Co my tu możemy zrobić? Krzemienny topór, pochodnia, erły, eee, a jakieś łóżko. Ulepsz, yy, napraw przedmioty może być. Krzemienny nóż. Co jest potrzebne do łóżka? Yy, Vines różne, nie. Gdzie tu jest w ogóle łóżko? Budowle. Yy, meble. Osiem drewna, dobra, to jest do zrobienia. Oni się tam klepią, niech się klepią. Ja się drewnem zajmę. X D, tej nagle tak o się pojawili. Nie wiadomo skąd. Łóżko mi dawaj. Powiedz, że nie potrzebujesz dachu na, do tego. Daj mi spać. Daj, no oczywiście, że łóżko wymaga dachu. No, bo jak żeby inaczej. Odpoczynek dla zmęczonych przepisał. No dobra, tak, tak, tak. To wiem. E, tylko potrzebuję drewno, a żeby to zdobyć, to będzie dramat. E, ile mam tego? Trzy, aż to dobra. Pozbiera się. I, i się prześpi tą noc jakimś cudem. Dobra, let's go, mamy to, mogę odpoczywać, pomimo tego, że dach nie jest skończony i tak dalej. O mój Boże, co to było? Ja tam pójdę oczywiście i zobaczę, czy lód jakiś z nich jest, czy nie. Może coś zostawili ciekawego po sobie. I mamy sto procent energii jeszcze, let's go. Dobra, powiedz mi teraz, co się tu działo. Uważaj na warunki pogodowe, kiedy temperatura spada w nocy lub gdy masz, mo masz mokre ciało, ucierpi z powodu zimna, zmniejsza regenerację, wytrzymałość, dobra, dobra. Czyli standard. Czy wy się tu klepiecie dalej? Nic nie słyszę takiego. Więc chyba, chyba nie. Ale też nic nie widzę, żeby tu pozostawili, nie? Takiego ciekawego. No dobra. Bierzemy teraz, zbieramy drewno. Dokończmy sobie bazę na spokojnie. Yy... I, i, i co? Powoli będziemy kończyć, mi się wydaje. Chyba że coś jeszcze... A nie, jakąś broń by się przydało jeszcze zrobić. Dobra. Pora ściąć drewno. To będzie teraz wyzwanie, żeby nie spadło na dom.
Nie powinno spaść. Tak mi się wydaje. I dalej. Ups. Nasiona buka. Spoko. A, ja za to dostaję expa w ogóle. Ha, ciekawe. Jep. Jep, dobra, to mamy. Perfekcyjnie. Nie, którym był ten mocny atak? Scrollem? A, pod tym przyciskiem mam myszy, dobra. Co to tutaj? Drewno, dobra. Jep. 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 Dawaj deski, dawaj deski, potrzebujemy desek. O tak. Od razu lepiej. Jep, mocny strzał. Jeszcze raz, na spokojnie. Sobie kolejną malinkę zjem, czemu by nie. Nie widzę, ile tych malin mam, to jest problem delikatny. No, trudno, jakoś się to ogarnia. Eee, ile tego drewna jest? Całe dwadzieścia trzy. Ale starczy, żeby coś tutaj dobudować, nie? To ognisko... E, mogę cię przestawić. Jak mogę usunąć e, to? Nie to... Jak się usuwało? A, tym. Dobra, wywal mi to na razie. Yy, ognisko sobie postawimy. Kamień? Ognisko bym chciał tak, różne. Ognisko bardziej tutaj. Niechaj będzie. Ten, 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 ten tutaj trzeba jakoś yy, ogarnąć. Troszeczkę więcej miejsca. I ten, tą ścianę tutaj wyburzymy, wbijemy sobie. O. Yy, no, tu tak. Tu tak, pięknie. Teraz mogę na spokojnie sobie dach zbudować. I tutaj walimy nie ten, ten wysoki. Pięknie. I tu co mogę dać ciekawego? Taki daszek do zakończenia. Tylko z tego postaw jeszcze, to jest wyzwanie. Eee... No albo po prostu dajmy podłogę tu taką, o, i będzie gitara. Dobra, mamy jakieś tutaj pomieszczenie swoje własne. To mi się podoba. Nieźle, zobaczmy, co tutaj bym potrzebował skraftować. Yy, kamienny topór to ma... Nie mamy... Nie. Tak? Mamy kamienny. Krzemienny topór mogę zrobić. Będzie lepszy? Cięta siłowy... No jest delikatnie lepszy. To zróbmy sobie krzemienny topór. Eee, potrzebuję jakaś skóra dzika, krótki łuk, motyka. Eee, młot. Krzemienna włócznia. Potrzebuję jedynie krzemienia. Dobra. Spoko, spoko, nie ma sprawy. No to styl tarczy mogę sobie zmieniać. <laughs> Ale okej, nie jest źle. Mamy gdzie spać, mamy mikrobazę, nie jest aż tak tragicznie. ósma pięćdziesiąt w Valheimie. Na mapie mamy pierwsze znaczniki które do obczajenia. Powoli jakoś to idzie, nie jest źle. Ale na razie tutaj sobie skończymy. Jeśli się, jeśli się podobał odcinek z Valheima, możecie zostawić łapkę w górę i suba. I do zobaczenia w następnym odcinkach. Na razie.